I cześć, witam na kanale Olaf w świecie gier. Dzisiaj będziemy sobie grali w Brawl Stars. I będziemy sobie grali Piperką, tryb yy, solo. Albo nie, będziemy sobie grali tryb duo i wyszukamy gracza. Bo teraz jest nowa opcja. Jakby ktoś nie wiedział, jestem po nowej aktualizacji. Jest na razie jedna nowa postać, ok. Jest yy, do odblokowana, do odblokowania nowa epicka postać. Może dzisiaj nam wydropi, bo otworzymy na koniec skrzyneczkę. No dobra, to zaczynamy.
I'm sugar and spice.
Dawaj, ready. Okej. Gram z Emz.
This ain't my first rodeo.
Dobra, zbieraj tego cuba tam. Oj, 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 oj. Dobra, zbieraj tego cuba i uciekaj, Emz. <sighs> Piperka kontra Piperka. Wygrała Piperka. Nie zbieraj tego cuba. Co ty zrobiłaś? No w sumie nie miała dobrej sytuacji. Pia! Porobiona. Myślę, że może winek zrobimy. No nie, do, będzie drugie miejsce. Coś tak czuję, że będzie drugie miejsce. Bo ja umarłem. Oni mają po trzynaście cubów. Nasza Emz ma dziesięć, ja będę miał zero. No, drugie miejsce. Drugie miejsce plus siedem.
I'm sugar and spice.
I otworzymy sobie jeszcze skrzyneczkę na koniec. Dobra, trzy, dwa, jeden i... No nic nie wydropiło, to było pewne. I tak, no jest nowe tło w skrzyneczkach. trzynaście monet, cztery punkty do Bo, pięć punktu, pięć punktów do Daryla i tyle. No dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku. Do następnego, do zobaczenia, cześć!